W Polsce dobrze mi się żyje. Jest tanio, jest no trochę brudno i syfie, ale jest dobrze, moim zdaniem. Przekraczamy pewien próg graniczny, kiedy już państwo opiekuje się człowiekiem tak, że stawia mu tabliczkę, żeby kurde nie, nie dotykał kawy, bo jest gorąca i w ogóle. Katapultę mają! O ja, widzieliście to? Zobaczcie, teraz ją naciągają, butami strzelają z tego pola. Patrzcie, patrzcie, patrzcie.
Co?
<laughs> No!
Gdzie? Gdzie?
Stoisz!
Wow!
<laughs> Wracając, Polska jest w idealnym miejscu pośrodku między dziczą a cywilizacją i sądzę, że jest to położenie dla mnie optymalne. Jeszcze trochę się rozwiniemy przez Unię, będę musiał wyjechać na wschód, ale póki co jest mi to bardzo dobrze. Dziękuję.
A wam?
Też.
A jakie jest pytanie?
Jak ci się w Polsce żyje?
A świetnie, ja kocham ten kraj, w ogóle jest cudowny. Spędziłem trochę czasu poza granicami kraju, ale tu jest najbardziej zajebiście. Naprawdę jest fajnie. No i to wszystko. I tylko u nas jest taki Woodstock.
<laughs>
W Polsce. W Polsce, tak, tak.
Jak odebraliście w ogóle wczorajsze koncerty muzyczne?
Były ciekawe, aczkolwiek no, Prodigy było trochę przereklamowane, szczerze mówiąc, ze względu na ilość ludzi, muzyka sama też nie była ten, aczkolwiek jeśli człowiek znalazł, poszukał, to naprawdę nawet na najmniejszych scenach często były bardzo ciekawe koncerty, które tak, pchaj się, pchaj się, pchaj się.
Ja też chciałem powiedzieć, że bardzo mi się nie podobało, że zespół Shannon chciał wyjść na bisy, ale prowadzący powiedział, że mają iść do domu. I to było niefajne. Bo to był ostatni koncert na scenie folkowej i mogli jeszcze zagrać jeden kawałek.
I wyszli.
I wyszli, bo chcieli.
Czym jest w ogóle dla was przystanek Woodstock?
Corocznym resetem od codziennej gonitwy życia.
<laughs> Naładowaniem akumulatorów. Naładowaniem akumulatorów kompletnym. Festiwali muzycznych jest wiele, miejsc, gdzie są jakieś warsztaty ceramiczne, coś tam też jest wiele, aczkolwiek tutaj unikalna jest atmosfera. Ludzie, którzy przez cały rok są gnębieni w robocie za to, że mają tatuaże, długie włosy i tak dalej, przyjeżdżają tutaj będąc pozytywnie nakręceni. To jest jedyne miejsce, gdzie są u siebie, co wyzwala naprawdę potężną, pozytywną energię moim zdaniem. No, taki człowiek, no, no gdzie on normalnie mógłby, mógłby pracować, jak nie we własnym biznesie, po prostu gdzie by go przyjęli, a tutaj jest u siebie, no tutaj nikt go nie gnębi, nikt go nie bije.
Pracujesz w biznesie?
<laughs>
E, no, niedawno z kumplem otworzyliśmy pub właśnie w Poznaniu. Zapraszamy wszystkich. Setka pub, ulica Szymańskiego osiem. Pub, pub przyjazny ludziom z Woodstocku.